Witajcie w Santo Antão, drugiej co do wielkości wyspy z archipelagu Zielonego Przylądka. Wyspa przez wielu określana jest jako ostatni raj na ziemi. Polecana przede wszystkim jest miłośnikom trekkingu, a zobaczycie tutaj m.in. urokliwe klify z przepięknym widokiem na ocean, niesamowite górskie szlaki przecinające się z plantacjami bananowców oraz m.in. niesamowite miasteczko Fontainhas, które w 2015 roku zostało okrzyknięte drugim najpiękniejszym miasteczkiem na świecie według National Geographic. Usiądź więc wygodnie i zapraszam Cię do obejrzenia mojego pobytu w São Antão.
Witajcie, moi drodzy, z Porto Novo, czyli z wyspy São Antão na Wyspach Zielonego Przylądka w Cabo Verde. Wyspy wyjątkowej, ponieważ według National Geographic jest tutaj najpiękniejsza wioska na świecie z najpiękniejszym widokiem. A sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Także co, usiądźcie wygodnie i zapraszam Was serdecznie do oglądania.
I jeszcze tylko kilka praktycznych informacji, ponieważ na wyspie São Antão nie ma lotniska. Musicie dostać się tam z pozostałych wysp promem. My lecieliśmy samolotem z wyspy Sal na wyspę São Vicente, a następnie z wyspy São Vicente na wyspę São Antão płynęliśmy promem. Kursują 4 promy dziennie, 2 promy wypływają rano oraz 2 promy po południu. Koszt przeprawy w jedną stronę to 15 euro od osoby. Prom płynie około godziny, a bilety możecie kupić zarówno online, jak i w porcie.
Dobra, dojechaliśmy. Znaczy, dojechaliśmy, nie wyjechaliśmy, a już robimy czwarty przystanek po drodze. Pan sobie tutaj zabiera wszystkich. A mam nadzieję, że to już ostatni, bo nie dojedziemy dzisiaj na ten trekking.
Z miejscowości Porto Novo wyruszamy busikiem i kierujemy się do Cova Crater, skąd będziemy zaczynać nasz dzisiejszy trekking. Busik w miejscowym języku to tak zwany alugier, a koszt przejazdu to 3 euro od osoby.
I dojechali. Busik odjeżdża, za chwilkę odjedzie, ale patrzcie na ten widok. I stąd będziemy sobie ruszali. O Jezu! To w ogóle jest wygasły krater wulkanu. Tam u góry jest obserwatorium.
A my sobie będziemy szli tędy, tędy i potem w dół. Około dzisiaj 16 km wyjdzie taki trekking. Lecimy. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, trekking. Wyjdzie, tak jak mówiłem wcześniej, około 15 km. Zaczynamy z krateru, który się nazywa Kowa Krater. I jest to krater po wygasłym wulkanie. Będę wszystko starał się nagrywać, pokazywać. Także schodzimy w dół. Przepiękne widoki dzisiaj nas czekają, naprawdę. Zajebista pogoda. No czego chcieć więcej. Słuchajcie, tam w oddali widać, jak pracują ludzie, widać zwierzęta. Właśnie w tym kraterze po wygasłym wulkanie. Co się okazuje, że ziemia jest na tyle żyzna, że właśnie można sobie tutaj hodować, tak patrzę, kukurydzę, z daleka przynajmniej to co widać, ziemniaki. Z tego co czytałem jeszcze cebulę, nie pamiętam co tam jeszcze, czy pomidory też. W każdym bądź razie malutka, nawet to nie wioska, bo tutaj widzę, że dwa takie domki sobie tylko stoją. Po drodze właśnie na szlaku do Ribeira Grande. Dla mnie to jest w ogóle taki fenomen i niesamowite jest to, że ludzie tutaj w takich warunkach mieszkają, w takich warunkach żyją. Tutaj tak naprawdę nic nie mają, można powiedzieć, że są oni kompletnie odcięci od świata. O, ale widok, powiem wam, coś niesamowitego tutaj na żywo takie coś zobaczyć. Z jednej strony szkoda, że chmury są, bo wiadomo, ta widoczność dużo mniejsza, ale z drugiej te właśnie chmury taki, no, niebywały efekt tutaj dają. Z jednej strony góry i zieleń i tutaj wychodzicie za rogu i przykryte chmurami. Właśnie takie widoczki, no powiem wam, niesamowite, niesamowite naprawdę wrażenie tutaj robi.
Przepięknie. I słuchajcie, są dwie opcje, żeby przejść tutaj tą trasę, czyli z krateru Kowa do miejscowości, która nazywa się Paul, przez właśnie Dolinę Paul. I my jadąc Estrada da Corda, czyli taką drogą z bardzo pięknymi widokami, główną drogą, która prowadzi od Porto Novo do Ribeira Grande, mniej więcej plus minus w połowie. Poprosiliśmy kierowcę, żeby się zatrzymał, tam sobie już wysiedliśmy i stamtąd właśnie zaczęliśmy trekking. Bądź też w drugą stronę, z tym, że musielibyśmy dojechać do właśnie Ribeira Grande, wziąć sobie jakiegoś drugiego busa, ewentualnie taksi i podjechać właśnie do miejscowości Paul. Także szkoda nam już było czasu, no i idziemy w tą stronę jakby schodząc z górki. No a dwa, że jest dużo łatwiej, bo się <laughs> schodzi z górki, nie trzeba się wspinać, zwłaszcza że jest mega, mega gorąco. A tutaj słuchajcie, był rurociąg, <laughs> że tak powiem, czyli po prostu ludzie sobie tutaj doprowadzają wodę z gór i do domów, i do podlewania roślin. Fajna. Ło, ale ciśnienie jest mega. Górska woda. Patrzcie, przy okazji. Chyba sobie tutaj mieszkają, tak mi się wydaje. Pani sprzedaje, nie wiem, czy jakieś pamiątki, czy jakieś jedzenie, zaraz zobaczymy. W ogóle są tutaj, można sobie zboczyć delikatnie z trasy. I wszędzie są drzewa bananowców. O, no i weszliśmy. I popatrzcie, że tutaj sobie ktoś mieszka. I pani coś tam sprzedaje, tylko nie wiem co dokładnie. Czy jakieś jedzenie, czy co tutaj jest. I chyba sobie tutaj po prostu żyją i mieszkają. Hello!
Hello.
Dobra, już wiemy, że to jest kawka. Kupiliśmy sobie jedną, ale patrzcie, że to jest właśnie tutaj z tych drzewek i pani mówi, że podobno, taką mam nadzieję, że jest tutaj prażona i sprzedawana taka miejska kawa. Goodbye!
Bye.
Te drzewka kawy są tutaj, popatrzcie, wszędzie. Tak właśnie wygląda, tak wyglądają owoce kawy. Może gdzieś tutaj, o, tutaj może mi się uda. No, tak wyglądają kawowce. Potem to zbierają. Oczywiście w środku te pestki, te roślinki są białe. No i oni to potem prażą. Kupiliśmy sobie. Mam nadzieję, że to jest prawdziwa. Chyba tak. Nie wydaje mi się, żeby oni gdzieś tam jeździli, kupywali i przesypywali, bo jest normalnie w woreczku. Także podejrzewam, że po prostu taka no, lokalna ich kawa tutaj zbierają. Pani zbiera, po prostu to potem praży i sprzedaje. A myślisz, że to było Tchibo czy Lavazza?
Ja myślę, że to jest Jacobs.
Jacobs? Albo z Biedronki ta, rodzinna, rodzinna.
Nie, co ty? Nie.
Nie? Ciekawe jestem, czy będzie dobra.
Nic lepszego.
Na pewno będzie dobra. A po drodze można spotkać, to są, słuchajcie, drzewa bananowca. Te z wielkimi liśćmi. A tam co jest? Mango? Co to jest?
Nie wiem, może.
Nie wiem, ale tak mi się wydaje. Dajcie znać, co to jest. Tak mi się wydaje, że mango. Ja obstawiam, że mango. A ty?
Tak mi się tak wydaje.
Też obstawiamy, że mango razem. Patrz, jakie piękne widoki z tyłu.
No, faktycznie.
Ale petarda.
<laughs>
<laughs> Widoki. A tutaj, słuchajcie, są słynne drzwi do Narni i można wejść tylko tędy. Tędy tutaj obok nie wolno wchodzić. Tylko przez drzwi. A przechodząc głównym szlakiem, tutaj w zasadzie jedynym, nie głównym, ale jedynym, możecie spotkać właśnie domki po drodze. Myślę, że one są zamieszkałe tutaj, bo są takie dosyć ładnie utrzymane. Tutaj na dole tak samo. Na pewno, bo tutaj są jakieś ogródki, mają porobione jakieś zioła. Na dole tak samo. Jakiś domek. O, jest nawet pies, jest nawet pies. Są, patrz jak ładnie ty.
No mówię, że wszyscy.
Ale fajny jest taki klimatyczny zrobiony ogródek. A jeżeli, drogi widzu, dotrwałeś do tego momentu, wciśnij proszę przycisk subskrybuj oraz daj łapkę w górę. Pomoże mi to w dalszym rozwoju tego kanału.
A tutaj jest, tak mi się wydaje, chyba trzcina cukrowa. Chyba. Ręki sobie nie damy uciąć, ale tak mi się wydaje. Ale to jest, słuchajcie, ogromne. W ogóle te liście tutaj to są... Wszystkie tutaj rośliny są ogromne, jak w jakiejś dżungli. Jest mega w ogóle, mega zielono. Przepięknie tutaj jest. Nawet się, jeżeli się zastanawiacie, to nawet się nie zastanawiajcie. Przybywajcie tutaj na Świętego Antoniego São Antão, Wyspy Zielonego Przylądka. Przepięknie. Cudowne miejsce naprawdę. No i słuchajcie, dotarliśmy do normalnej drogi, w sensie kostkowej, nie asfaltowej nawet, tylko kostkowej. Idziemy tutaj na coś do picia. Idziemy chyba coś tam, nie? Bom dia. Idziemy sobie coś kupić. Dobra, zeszliśmy już z gór. Patrzcie, widoki dalej, kurde, są petarda. Dalej są, tutaj są cały czas petarda widoki. Tylko teraz trzeba dojść do miasteczka. Z jednego już przed chwilką wyszliśmy z wioseczki w zasadzie. Trzeba dojść do jakoś do Ribeira Grande. Dzisiaj jeszcze chciałem dojść do Doliny Ksokso, ale nie wiem, czy to się jakoś czasowo zgra. Tutaj bananowce, a tutaj właśnie to, co wcześniej pokazywałem. Nie wiem właśnie, czy to jest mango. Nie, no to jest jakiś wielgachny. Ja nie wiem, czy to nie chyba. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem też. Ja wiem tylko, jak jabłko gruszka wygląda. <laughs> Dobra, słuchajcie, udało nam się złapać busika po drodze, bo kawał musielibyśmy iść całą drogą, ponad 20 km tutaj.
Śliwka
No i teraz znajdujemy się w dolinie. Też nie wiem, czy taka dolina, tak się patrzę, bo jest mocno pod górę. Wcześniej mówiłem Ksokso, ale kierowca tutaj mówił, że się mówi Kszoszo, więc chyba on wie lepiej, podejrzewam. No i w takim charakterystycznym punkcie się znajdujemy. Sami popatrzcie i ocencie, co to dokładnie wam przypomina. A jak dla ciebie, co to jest? <laughs>
Góra!
Góra w kształcie? W kształcie stożka, a na dole ma <laughs> podstawę.
Stożka! Podstawa stożka.
W kształcie męskiego przyrodzenia. No tak, tak się patrzy teraz. Takie no, w miarę spore, średnia europejska. Idziemy sobie zobaczyć. W sensie nie to męskie przyrodzenie, tylko do góry. Bo też są fantastyczne widoki. Ogólnie teraz tak na poważnie, jak się tutaj wjeżdża, jest bardzo zielono, jeszcze bardziej zielono niż tam, gdzie byliśmy no dzisiaj rano. Także tutaj już jest normalnie, kurde, dżungla. Pełno bananowców po drodze. To co to?
Ty, co to jest?
No to tutaj rośnie. Widzisz?
A no?
Nie jest.
A to nie są te chlebowce? Nie, chyba za małe.
No nie.
Ja nie wiem. Nie mam pojęcia, co to za owoce. U nas takie nie występują, więc ciężko to powiedzieć. Dobra, idziemy tam do góry. Jeszcze wam chciałem tylko, słuchajcie, pokazać, jak oni wykorzystują tutaj dokładnie każde miejsce, które mogą na roślinność. Zobaczcie, że tutaj nawet w wodzie posadzone są, ja nie wiem, czy to są jakieś małe bananowce, czy... Chyba, nie wiem. Tak mi się wydaje. Każde miejsce tutaj jest wykorzystane. I jak nie fasola się pnie do góry, to bananowce albo jakieś inne warzywa, marchewki i tak dalej, kapusta. No coś niesamowitego. Mam nadzieję, że wrócimy przed zachodem słońca jeszcze, bo już się zaczyna delikatnie szarawo robić. A jeszcze kawałeczek. Może to tutaj ta knajpka. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. O, słuchajcie, dotarliśmy, ale już mam dość dzisiaj. Już chce mi się odpoczywać. Kurde, nie spaliśmy spać. Nie mogliśmy spać w nocy, bo się samolot spóźnił. Potem trzeba było wstać o 5, żeby zdążyć na prom tutaj. I jeszcze teraz cały dzień trekkingu, masakra. Ale patrzcie na końcu, co znaleźliśmy. Jaką knajpkę czadową w ogóle po środku dżungli. Ja nie wiem, jak ten chłop tutaj w ogóle, z czego on się w ogóle utrzymuje, bo tutaj praktycznie turystów nie ma. Nie wiem. Ale jest klimat, powiem wam, niesamowity. Chociaż już <laughs> miałem lekkie załamanie, żeby tutaj podejść, ale to nic. Zaraz zimne piwko mi wszystko wynagrodzi. Czadowo, nie?
No.
Pośród bananowców. Petarda. Słuchajcie, co znalazłem?
Tą knajpeczkę, w której przed chwilką byliśmy. Popatrzcie, okazuje się, że ten pan w ogóle tutaj mieszka. To jest niesamowite, że on mieszka sobie sam na łonie natury, że tak powiem. Ale mówi, że tutaj wszystko ma, bo mówi tak, że ma tutaj wodę, tutaj się kąpie. Tutaj mówi, taki ma do posiedzenia jakby, no nie wiem jak to nazwać, miejsce, gdzie sobie odpoczywa. A przynajmniej tego zrozumiałem, bo on mówi tylko po francusku, więc ni huhu po francusku, no ale wszystko ładnie pokazał i tak dalej. Więc tak, tutaj było miejsce do odpoczywania. On to wszystko sam, wyobraźcie sobie, porobił. Czekajcie, tutaj mieszka, mówił, jakiś tam zwierzak jego, tutaj w tym. Chyba kot. Tutaj ma takie miejsce do odpoczywania. Idziemy do góry. Słuchajcie, coś wam pokażę. Gdzie to było? A tutaj. I tutaj on mówi, że sobie tak gotuje. Patrzcie, jaką ma w ogóle kuchenkę z trzema palnikami. Gotuje sobie na drewnie. Więc tak. O, jest tutaj, jest właściciel. Mówi po francusku. Tutaj jest jego salon. No powiem wam, że petarda. Tutaj mówi, że sobie kładzie no, stół pozasłaniane od góry, żeby mu nie wiało, żeby mu nie przeszkadzało. Wszystko ładnie wycementowane. Tutaj praktycznie, słuchajcie, nikogo nie ma oprócz nas. No niesamowite. Gość sobie żyje w zgodzie z naturą. Wszystko fajnie, pięknie. Aha, jeszcze mu pokazuję tutaj, żebym tutaj dla turystów, którzy przychodzą, tutaj mówi, że sobie bierze prysznic. Ciach. Tam są dalej toalety.
Tour Eiffel. Tour Eiffel.
Aha, jeszcze tutaj oczywiście ta iglica, <laughs> którą wcześniej pokazywałem.
Si.
Także petarda,
Si. Propriétaire. Propriétaire Antonio.
przychodźcie tutaj do Antonia.
Antonio. Ah.
Tak jest. Jak to się nazywa? Relax Montana.
Ok.
Możecie przychodzić, będąc tutaj. Jest Antonio. No powiem wam, że petarda. Naprawdę niesamowite miejsce, bo ten pan sobie mieszka w środku dżungli, można powiedzieć tak naprawdę. Coś niesamowitego. Dla mnie to jest w ogóle niepojęte, że ludzie tak mieszkają sami w odosobnieniu. Kurczę, no.
No nie wiem, co mam powiedzieć, tak powiem szczerze, że niesamowite to jest dla mnie. Na pewno ma tutaj duży spokój. Myślę, mam nadzieję taką, że nikt mu nie przeszkadza, ale kurde, no niesamowite, że sobie wszystko tak tutaj zrobił i mieszka naprawdę w środku dżungli, bo tutaj jest bardzo, bardzo daleko ogólnie do miasta. Zobaczcie, to jest przede mną tutaj, więc on mieszka sobie w samym środku dżungli, można powiedzieć. Pośrodku gór. Tutaj nie ma nic. Ile on musi kilometrów w ogóle iść, żeby dojść do sklepu, gdzieś po jakieś zakupy, po cokolwiek. No nie, no powiem wam, że czapki z głów normalnie, masakra. Dobra, wracamy już do hotelu. Dzień pierwszy uważam za zakończony bardzo intensywnie. Jeszcze tylko 4 km w sumie pokazuję do hotelu. Tak właśnie tak wygląda taksówka. Taka zbiorowa taksówka. I zaraz trzeba będzie gdzieś taką, mam nadzieję, złapać. Kurde, bo tak jeszcze 4 km. O. Koniec powera jest dzisiaj. Masakra, czas odpocząć.